Modernizacja oczyszczalni ścieków Klimzowiec nie zamyka działań w kierunku nowoczesnej gospodarki osadowej ściekowej. Ostatnio poddaliśmy certyfikacji system zarządzania środowiskiem, który bezpośrednio powiązany jest z utrzymaniem ruchu, z eksploatacją, z ciągłym monitoringiem pracy załogi oczyszczalni. Wszystko oczywiście z myślą o poprawie warunków sanitarnych, środowiskowych na oczyszczalni i wokół, z myślą o mieszkańcach. Oceny pracy załogi dokonała jednostka certyfikacyjna T I F S I T spółka z o o z siedzibą w Poznaniu. W ciągu dwóch dni zweryfikowano, skontrolowano zapisy instrukcji, procedur, przede wszystkim dotyczących głównego procesu oczyszczania ścieków, procesów zlokalizowanych, obsługujących część mechaniczną i biologiczną oczyszczalni. Pozytywnie oceniono proces wytwarzania biogazu na bazie osadów ściekowych. Wyróżniono i oceniono jako proekologiczny proces wytwarzania energii elektrycznej i ciepła na bazie biogazu, co pozwoliło finalnie z dniem dwudziestego pierwszego sierpnia przyznać oczyszczalni ścieków certyfikat I S O czternaście tysięcy jeden w zakresie gospodarka ściekowa, osadowa, wytwarzanie energii na bazie biogazu.
Wprowadzony system I S O według normy I S O czternaście tysięcy jeden, system zarządzania środowiskiem, wymusza na nas ciągłe doskonalenie. Postępujemy według instrukcji, a jednocześnie cały czas zastanawiamy się, czy wszystko wychodzi nam prawidłowo, tak jakbyśmy chcieli, czy nie ma punktów, które należałoby dopracować.
W regionie, w okolicy jesteśmy jedyną oczyszczalnią ścieków, która bezpośrednio przeszła do normy I S O czternaście tysięcy jeden. Mam wrażenie trudniejszej we wdrożeniu pod względem takim tematycznym, specjalistycznym, ochrony środowiska, działań prośrodowiskowych.
Pracownicy, posiadając odpowiednie instrukcje, wiedzą, jak zachować się w określonej sytuacji, nie muszą czekać na wytyczne od wyższego kierownictwa i to znacznie skraca czas prowadzenia skutecznej akcji, czy to ratunkowej, czy naprawczej.